Daniel ma się spotkać z amatorami szachów, ale nie będzie grał w szachy. Zamiast tego zaproponuje grę pamięciową. Cześć, mogę na chwilę przerwać? Jestem Daniel. Chcę mieć pięć minut, żeby zapamiętać dwadzieścia sześć bierek rozstawionych przypadkowo na desce i oferuję dziesięć dolarów za każdy popełniony przez siebie błąd. Takiej propozycji nie mogą odrzucić.
I was first having to imagine that it wasn't a chessboard, but a set of numbers.
Najpierw musiałem sobie wyobrazić, że to nie jest deska szachowa, tylko sekwencja liczb i wtedy zobaczyłem je przetworzone przez wyobraźnię.
And then I was experiencing the numbers as imagery.
Czas minął i konkurencja się zaczęła.
As good as I can do.
Tak to zapamiętałem.
C six, D five, E three, F five.
Sprawdzają rozstawienie bierek, próbując znaleźć błąd.
I pretty much got it spot on. I think there was one piece I didn't put on the board.
Mniej więcej mi się udało, chyba nie ustawiłem jednej bierki. Nieźle jak na kogoś, kto nie gra w szachy. A teraz szachista.
Do you mind if we take the pieces off and test some of you two guys?
Możemy teraz przetestować jednego z was?
You, you, well, well, well,
Because you're pretty good chess players.
Jestem pod wrażeniem twojego osiągnięcia i nie wiem, czy je pobiję.
like I said, I'm, I'm pretty impressed with you. I, I don't know if I can top you.
One of you.
Może kolega, bo ja naprawdę nie wiem.
Maybe my friend, but honestly, I don't know if I can top you.
We can give you as much as we can give you an extra few minutes if you really want to study it.
Możemy ci dać dodatkowe pięć minut na zapamiętanie. Okej?
The other guy, the chess hustler, I take my hat off to him.
Ten drugi szachista zgodził się i rozstawił bierki.
It was game. He went for it. He did it.
Chylę przed nim czoło.
I was actually impressed, personally speaking.
Byłem pod dużym wrażeniem.
He did better than I thought he would do.
Lepiej się spisał niż sądziłem.
I think he made nine mistakes.
Zrobił chyba dziewięć błędów. Dla mnie to niezwykłe.
For me, that's amazing. All the pieces that you remembered, you remembered it.
Te bierki, które zapamiętałeś, ustawiłeś prawidłowo.
If he's not experiencing the pieces in any distinctive way, and yet he's able to do that, it shows that raw memory is really good.
Jeśli nie zapamiętuje bierek w jakiś szczególny sposób, a mimo to potrafi to zrobić, to widać, że zwykła pamięć też może być bardzo dobra. A skoro mowa o pamięci, jest pewien człowiek, który jest klasą dla siebie. To najsłynniejszy savant na świecie i następny przystanek Daniela w drodze do Kalifornii.
I'm looking forward to meeting Kim Peek, because he's meant to be amazing.
Cieszę się na spotkanie z Kimem Peekiem, ponieważ on jest podobno nadzwyczajny.
He was the guy that the Rain Man character was based on.
Postać Rainmana była na nim wzorowana. To dla mnie podniecające, bo to moje pierwsze spotkanie z kimś, z kim łączy mnie taka więź.
This is really exciting for me because it's my first time meeting someone else with whom I, I have this bond.
Daniel jedzie do biblioteki publicznej w Salt Lake City, gdzie Kim i jego ojciec czekają na niego.
Hello. Nice to meet you too.
Let's walk down in here. We can have this whole area.
I, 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 I was, I was doing what I was doing it with the name because that was about the time, time they moved in there.
Idą do cichego kącika, gdzie Daniel dowie się więcej o fenomenalnej pamięci Kima.
With total photographic memory, he remembers everything he's ever read.
Mając pamięć fotograficzną, pamięta wszystko, co kiedykolwiek przeczytał. Może wymienić każde miasto w Stanach, wszystkie autostrady, numery kodowe, kody pocztowe, stacje telewizyjne, hrabstwa i datę powstania każdego stanu, historię każdego kraju, wszystkich władców i daty ich panowania.
He can tell you the uh, every city in the United States, its highways and its area codes and its zip codes and its television stations and its counties and when it was made its states, the history of any country, all the rulers and when they served, presidents of this country, when they were born, their wives and their families, uh, all of NASA's accomplishments, uh, when they went up, when they came down, what they're doing.
Prezydentów tych krajów, daty ich urodzin, ich żony i rodziny, wszystkie wyprawy NASA, daty startu i powrotu oraz ich programy.
He can talk to you about the Bible, he can quote scriptures, he can tell you anything about it you want to ask him about.
Może rozmawiać o Biblii, cytować jej księgi, powie ci wszystko, o co go zapytasz.
It seems like everything he reads, uh, he maintains.
Chyba pamięta wszystko, co przeczyta.
At nine months, uh, the neuropsychiatrist said he's uh, severely mentally retarded.
Kiedy miał dziewięć miesięcy, psychiatra powiedział, że jest bardzo opóźniony umysłowo.
Uh, he will uh, never be able to learn.
Nigdy niczego się nie nauczy i należy go oddać do zakładu.
You should uh, put him in an institution and forget about him.
Zapomnieć o nim. Ale Kim czytał encyklopedię w wieku czterech lat i skończył przerabiać materiał szkoły średniej w wieku lat czternastu.
And I do it. Goodbye, old paint. I'm a leaving Cheyenne. You know that?
How fast can he read?
Jak szybko czyta?
He reads a page that you and I would read in, in three minutes.
Stronę, którą ty i ja czytalibyśmy przez trzy minuty, on czyta mniej więcej w osiem do dziesięciu sekund.
Approximately, it takes him about eight to ten seconds. He reads the left page with the left eye, right page with the right eye, and uh, remembers about ninety-eight percent of it.
Lewą stronę czyta lewym okiem, a prawą prawym i z tego pamięta około dziewięćdziesiąt osiem procent.
Go back through here.
Pozwól tutaj.
Kim, my birth date is January thirty-first, nineteen seventy-nine.
Kim? Data moich urodzin to trzydziestego pierwszego stycznia siedemdziesiątego dziewiątego roku.
It was a, it was a, it was a
To była
It was a Wednesday.
Wednesday, and this year it's a, a Saturday, you turn twenty forty-four on a Sunday.
środa. W tym roku sobota, a w dwa tysiące czterdziestym czwartym to będzie niedziela.
What year did Queen Victoria become queen?
W którym roku królowa Wiktoria wstąpiła na tron?
eight three seven to nineteen oh one.
tysiąc osiemset trzydziesty siódmy do tysiąc dziewięćset pierwszego.
Kim, if uh, Winston Churchill was alive today, how
Gdyby Winston Churchill dzisiaj żył, ile miałby lat?
one hundred
sto trzydzieści.
what day of the week would his birthday fall on this year?
A którego dnia tygodnia przypadałyby w tym roku jego urodziny?
It would be on a Tuesday, the last day of November.
We wtorek ostatniego dnia listopada. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym Kim poznał aktora Dustina Hoffmana i stał się inspiracją przebojowego filmu Rain Man.
We went to Hollywood the next morning, and Kim spent the day with Dustin and uh, all of his film friends.
Nazajutrz pojechaliśmy do Hollywoodu i Kim spędził ten dzień z Dustinem i wszystkimi jego filmowymi kolegami.
It was, it was amazing, all the things they asked him and all the things he knew. Uh, it was just like I had known him before.
Zdumiewające było to wszystko, o co go pytali i to, co on wiedział.
There were so many new things.
Zupełnie jakbym go wcześniej nie znał, tyle wyszło z niego nowych rzeczy.
Although I'm much older, you're still a fine man.
Chociaż jestem znacznie starszy, jesteś wspaniałym facetem. Dziękuję.
So are you.
I ty też. Tak jest.
He says you don't have to be handicapped to be different.
Mówi, że nie trzeba być upośledzonym, żeby być innym, bo każdy jest inny.
Everybody's
W jego umyśle aż kipi od wszelkich skojarzeń.
There were all sorts of associations bubbling over in his mind.
No wonder you look like Mary Ruth Haslam and
It was almost as if he had too much information and couldn't get it out quickly enough.
Zupełnie jakby miał za dużo informacji i nie mógł ich dostatecznie szybko wydobyć.
His parting words to me were, he looked into each other's eyes and he said, um, one day you'll be as great as I am.
Na pożegnanie powiedział, patrząc mi w oczy, że pewnego dnia będę równie wielki jak on. I to był cudowny komplement i wielka inspiracja.
And that was a wonderful compliment and uh, what an aspiration to have.
Przed spotkaniem z uczonymi Daniel zatrzymuje się na ostatni postój. Zainspirowany przez Rainmana znajduje się w Las Vegas, by się przekonać, czy może wykorzystać swoją zdumiewającą pamięć do wygrania w kasynie. Kimś, kto nienawidzi tłumów i migających świateł, to miejsce budzi niepokój.
I haven't actually been in a casino before.
Nigdy do tej pory nie byłem w kasynie.
I play cards with friends sometimes.
Czasem gram w karty z kolegami, ale oni nie lubią ze mną grać.
I don't like playing with them.
W grze w dwadzieścia jeden krupier ma przewagę i nawet ktoś, kto umie liczyć karty, ma małe szanse.
It was actually really hard to concentrate because the bright lights, the noise, the atmosphere, a strange mixture of tension and excitement all in one.
Trudno się było skoncentrować z powodu jaskrawych świateł, hałasu, tej atmosfery, dziwnego połączenia napięcia i podniecenia. Daniel gra dwie rundy, każdą z ośmioma taliami kart, czyli trzeba śledzić jednocześnie ponad czterysta kart. Runda pierwsza to klęska, żetony Daniela szybko znikają, sama pamięć nie daje mu przewagi. Wreszcie zmienia strategię i gra na wyczucie.
At the end, I was just relying on intuition and the imaginative
W końcu zacząłem się kierować intuicją i wyobraźnią, które ogarnęły mój umysł. W najmniej obiecującej chwili Daniel decyduje się na podjęcie ryzyka.
The house Had a ten,
Krupierka miała dziesiątkę, to bardzo dobra karta, a ja dostałem dwie siódemki, co nie jest korzystne wobec dziesiątki.
and I was given two sevens, and that's not what I decided to do was split the sevens.
Postanowiłem rozdzielić siódemki, niecodzienne zagranie.
An unusual move, statistically speaking, not the best move, something in my head said to do that anyway because of the imagery that I was experiencing, and so I split the sevens, doubled my bet, was a third card, and it also turned out to be a seven.
Statystycznie biorąc nie najlepsze, ale obrazy w mojej wyobraźni mówiły mi, żeby to zrobić. Rozdzieliłem więc siódemki, podwoiłem zakład, dostałem trzecią kartę i ta znowu okazała się siódemką. W tym momencie nie byłem pewien zasad gry, bo po raz pierwszy grałem w dwadzieścia jeden w kasynie i zapytałem, czy mogę rozdzielić te dwie.
And at this stage I wasn't really sure of the rules of the game because this is the first time I played casino, so I asked, can I split those two?
Ona się zdziwiła, ale powiedziała, że oczywiście, jeśli tylko chce.
And she's surprised, but she's sure if you want to, so she splits those, and so I now have three hands at one time against the ten.
Więc rozdzieliła je i miałem teraz jednocześnie trzy układy kart na ręku przeciwko dziesiątce.
And the people behind me are clapping, and they're, you know, they're saying, what, what is he doing? You know, he's playing big hands against that ten, he's splitting sevens against the ten, he's crazy.
Ludzie za mną mówią z dezaprobatą, co on robi, rozdziela siódemki przeciwko dziesiątce, zupełnie zwariował i wtedy ona dokłada pozostałe karty do każdej z siódemek.
And then she draws the remaining cards for each.